Tytuł, jak widać, Ustalenia w tle, przeobrażenia aparatu bezpieczeństwa w służby specjalne Państwa Demokratycznego osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt. I znowu nasz prelegent kazał no, przekazać czy ostrzec, że to jest tylko dwudziestominutowy referat i nie jest w stanie tutaj poradzić sobie ze wszystkimi niuansami, dlatego ten referat ma charakter taki informatywny, czy informacyjny raczej, szkicowy. Wątki zostaną rozwinięte w materiałach pokonferencyjnych. Przypominam sobie i pozostałym uczestnikom, że mamy dwadzieścia minut na wygłoszenie swoich referatów, przedstawienie swoich wystąpień. Później nastąpi część dyskusji. Nie dyskusyjna, tylko część dyskusji. Tu na, na, na wstępie doktor Rafał Leśkiewicz właśnie przeprasza, że, że nie może, nie może być, ale musiał pojechać do Tallina na konferencję Need to Know dotyczącą służb, służb specjalnych, a więc tematu związanego z dzisiejszą problematyką, którą proponuję. szóstego kwietnia dziewięćdziesiątego roku na fali zmian zapoczątkowanych obradami Okrągłego Stołu przyjęto ustawę o Urzędzie Ochrony Państwa. Jej wejście w życie to data rozpoczęcia procesu kształtowania się służb specjalnych już demokratycznej Polski. Niniejszy referat stanowi próbę opisania procesu transformacji komunistycznych organów bezpieczeństwa państwa, czyli Służby Bezpieczeństwa M S W, w Służbę Ochrony Państwa, jaką był U O P. Niedawno o przekształceniach w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych pisał doktor Tomasz Kozłowski z I P N u w książce świetnej zresztą Koniec M S W, transformacja organów bezpieczeństwa państwa. Tutaj na slajdzie jest ona widoczna. Przygotowania do zmian w aparacie bezpieczeństwa P R L-owskim rozpoczęły się faktycznie już pod koniec osiemdziesiątego ósmego roku. Jednak dopiero latem osiemdziesiątego dziewiątego rozpoczęto wykonawczy proces reorganizacji S B, która liczyła wówczas około dwudziestu czterech czy ponad dwadzieścia cztery tysiące funkcjonariuszy. Właśnie latem minister spraw wewnętrznych generał Czesław Kiszczak zarządzeniem numer zero siedemdziesiąt pięć na osiemdziesiąt dziewięć z dwudziestego czwartego sierpnia osiemdziesiątego dziewiątego roku, widocznego tutaj na slajdzie, zlikwidował część departamentów i powołał w to miejsce nowe struktury, przydzielając im zupełnie inny katalog zadań. Likwidacji uległy departamenty trzeci, czwarty, piąty, szósty M S W. Zlikwidowano także Biuro Studiów i Główny Inspektorat Ochrony Przemysłu. W ich miejsce powołano nowe jednostki organizacyjne: Departament Ochrony Konstytucyjnego Porządku Państwa, Departament Studiów i Analiz oraz Departament Ochrony Gospodarki. Wcześniej zlikwidowano także Biuro W, czyli perlustracja korespondencji, włączając je w struktury Departamentu Drugiego, czyli kontrwywiadu. Z kolei kolejnym zarządzeniem numer dziewięćdziesiąt pięć Ministra Spraw Zagranicznych z dwudziestego pierwszego listopada Zlikwidowano zarząd polityczno-wychowawczy. Konsekwencją wymienionych zmian organizacyjnych było także wydanie nowej instrukcji w sprawie szczegółowych zasad działalności operacyjnej S B. Była ona załącznikiem do zarządzenia numer zero zero sto dwa osiemdziesiąt dziewięć z dziewiątego grudnia osiemdziesiątego dziewiątego roku. Jak pisał Kiszczak, cytuję, wraz ze zmianami wprowadziłem instrukcję w sprawie szczegółowych zasad działania S B, która uwzględnia dokonane w Polsce zmiany polityczne oraz rygorystycznie określa zasady i formy pracy operacyjnej tej formacji. Konsekwencją opisanych zmian organizacyjnych była również decyzja z siódmego stycznia dziewięćdziesiątego roku szefa S B pułkownika Jerzego Karpacza w sprawie dalszych przekształceń organizacyjno-funkcjonalnych i kadrowych w S B M S W. Polecono w niej, aby ograniczyć zakres działania S B, łączyć komórki organizacyjne i ograniczać obsadę kadrową w centrali na poziomie departamentów. Nakazano zlikwidowanie terenowych jednostek S B w rejonowych urzędach spraw wewnętrznych, przenosząc funkcjonariuszy do milicji obywatelskiej lub w wyjątkowych okolicznościach do W S W, czyli Wojewódzkich Urzędów Spraw Wewnętrznych. Istotnym elementem przygotowującym głębszą reformę S B było wprowadzenie zarządzenia numer osiem dziewięćdziesiąt ministra spraw wewnętrznych z dwudziestego drugiego stycznia dziewięćdziesiątego roku. Najistotniejsza zmiana dotyczyła dookreślenia, a w zasadzie określenia statusu funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa. Do tej pory on był właściwie nie do końca skodyfikowany przez cały okres funkcjonowania tejże służby. Główna zmiana polegała więc na dodaniu zapisu wskazującego, kto konkretnie pełni służbę w Służbie Bezpieczeństwa. Do tej pory to nie było skodyfikowane, co być może jest dla niektórych zaskakujące. Warto zwrócić uwagę na to, że do końca grudnia osiemdziesiątego dziewiątego roku legitymację S B mieli funkcjonariusze dwudziestu sześciu jednostek organizacyjnych M S W, czyli poza jednostkami wykonującymi zadania operacyjne, było to na przykład Biuro Ochrony Rządu, Departament Techniki, Biuro Paszportów, Gabinet Ministra czy biura literowe A, B, C, prawda, T, W. Stąd na dzień trzydziestego pierwszego lipca osiemdziesiątego dziewiątego roku S B liczyła w tym systemie ogólnym ponad dwadzieścia cztery tysiące funkcjonariuszy, jak już było powiedziane, a po, wyjście, a po wejściu w życie zarządzenia z stycznia dziewięćdziesiątego roku, według stanu na dzień dwudziestego lutego było w S B jedynie sześć tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden etatów. Miało to potem kluczowe znaczenie w procesie weryfikacji, prawda, czy raczej formalnie kwalifikacji funkcjonariuszy S B chcących służyć w powstającym U O P lub policji. Bowiem opisany powyżej zabieg na, polegający na dookreśleniu, które jednostki należy traktować jako formację S B, a nie M O, stworzono wyłącznie po to, by ukryć część funkcjonariuszy i uchronić ich przed planową, planowaną weryfikacją. Ostatecznie jednak, już po wejściu w życie ustawy o U O P, tak zwana instrukcja Kozłowskiego określiła stanowiska, na których służba była traktowana jako ta odbyta w służbie bezpieczeństwa. I ta lista była szersza niż w tym styczniowym zarządzeniu.
Równolegle do zmian w M S W wprowadzanych przez stare kierownictwo resortu pojawiały się inicjatywy poselskie zmierzające do zmian w resorcie spraw wewnętrznych. osiemnastego stycznia dziewięćdziesiątego roku grupa posłów O K P Piotr Polmański, Stanisław Kraus, Jan Kislińczyk, Janusz Okrzesik, Michał Caputa, Jerzy Koralewski, Andrzej Miłkowski, Adela Dankowska, Bogdan Kopczyński i inni, między innymi Henryk Wujec jeszcze, czy Jan Rokita, zgłosiła projekt ustawy o ochronie bezpieczeństwa i porządku publicznego oraz bezpieczeństwa obywateli i organach właściwych w tych sprawach, jak również ustawy o Urzędzie Spraw Ministra Spraw Wewnętrznych. Na ich podstawie, na podstawie miano powołać nowe służby specjalne Demokratycznej Rzeczpospolitej, jak również dokonać przekształcenia M O w policję. Przedstawicielami posłów do prezentowania projektu zostali wyznaczeni Jan Rokita i Edward Rzepka. W tym miejscu należy przypomnieć, że już latem osiemdziesiątego dziewiątego roku w Krakowie podjęto pracę nad tak zwanymi ustawami policyjnymi. Ich opracowaniem zajął się utworzony przez profesora Jana Widackiego Zespół do Spraw Prawa Policyjnego. Równolegle prace o charakterze legislacyjnym prowadzono w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. siódmego lutego dziewięćdziesiątego roku do marszałka Sejmu trafiły konkurencyjne projekty trzech ustaw przyjętych dwa dni wcześniej na posiedzeniu Rady Ministrów. Były to ustawy o Urzędzie Ministra Spraw Wewnętrznych oraz o Policji i o Urzędzie Ochrony Państwa, a także o zmianie przepisów o służbie funkcjonariuszy S B i M O. Na posiedzeniu plenarnym Sejmu dziewiątego lutego odbyło się pierwsze czytanie wszystkich projektów ustaw. Pakiet ustaw zgłoszony przez posłów prezentował Jan Rokita, natomiast ustawy rządowe przedstawił Zbigniew Pudysz, pełniący wówczas funkcję podsekretarza stanu w M S W. Dyskusja i głosowanie nad projektami odbyły się na dwudziestym piątym posiedzeniu Sejmu szóstego kwietnia dziewięćdziesiątego roku. Zostały wówczas uchwalone projekty trzech ustaw, właśnie o Policji, o Urzędzie Ochrony Państwa i o Urzędzie Ministra Spraw Zagranicznych. Niezależnie od prac parlamentar-, parlamentarnych, jeszcze w lutym dziewięćdziesiątego roku w kierownictwie M S W powstało kilka zespołów mających na celu opracowanie projektu struktury nowych formacji. W tym celu wydano, wydane zostało zarządzenie numer dwadzieścia cztery na dziewięćdziesiąt szefa M S W z dwunastego lutego dziewięćdziesiątego roku właśnie w sprawie powołania zespołów do reformy i tak dalej. W efekcie powstały następujące zespoły. Centralny Zespół do Spraw Organizacji i Zakresu Działania M S W, przewodniczący generał Zbigniew Pudysz, wiceminister spraw wewnętrznych. Zespół do Spraw Organizacji Policji, przewodniczący generał Zenon Trzciński, komendant główny, no jeszcze milicji. Zespół do Spraw Organizacji Urzędu Ochrony Państwa, przewodniczący Henryk, generał Henryk Dankowski, wiceminister spraw wewnętrznych. Oczywiście wszyscy no, ze starego kierownictwa jeszcze M S W.
Ciekawy jest stenogram z telekonferencji zorganizowanej przez szefa S B pułkownika Jerzego Karpacza dwudziestego trzeciego lutego dziewięćdziesiątego roku. Poinformował on swoich podwładnych w terenie, że do dwudziestego siódmego, że dwudziestego siódmego odbędzie się drugie posiedzenie Podkomisji Sejmowej Administracji Spraw Wewnętrznych i że będzie to pierwsza merytoryczna dyskusja na temat proponowanych zmian w resorcie. Karpacz wyraźnie podkreślił, że projekt zmian nie był konsultowany z ówczesnym kierownictwem M S W. Wyraził także pogląd, że kierownictwo M S W jest zdania, iż do U O P trafią funkcjonariusze z obecnego M S W, a nie osoby zupełnie nowe. W dalszej części zrelacjonował przygotowaną w M S W propozycję budowy U O P. Według planów ministerialnych planowano powołanie dwudziestu pie-, dwudziestu jeden oddziałów w najważniejszych województwach i dwadzieścia osiem delegatur pozostałych. Trzy inne delegatury miały zostać powołane w miastach nie będących stolicami województw, to jest w Gdyni, Świnoujściu i Grudziądzu. Innym przykładem jest stenogram z telekonferencji z pułkownikiem Karpaczem datowany na drugiego kwietnia dziewięćdziesiątego roku. Karpacz relacjonował uczestnikom konferencji przebieg prac Sejmowej Komisji Administracji Spraw Wewnętrznych oraz Ustawodawczej, w której wzięli udział przedstawiciele M S W, S B oraz związków zawodowych M O i pracowników cywilnych. Jak zaznaczono, we wszystkich trzech ustawach konieczne były zmiany redakcyjne, którymi miano się za-, miał się zająć powołany w tym celu zespół. Według pułkownika, pułkownika Karpacza zmiany merytoryczne w ustawach o M S W, Policji i U O P nie były zbyt daleko idące. Szczególnie podkreślono, że w projektach ustaw o policji, jak i o U O P nie dokonano zmian merytorycznych do-, dotyczących uprawnień pragmatycznych oraz praw emerytalno-rentowych. Także drugiego kwietnia dziewięćdziesiątego roku w telekonferencji zorganizowanej przez pułkownika Leszka Lamparskiego, czyli szefa służb kadr, e, szkolenia i wychowania, zwrócił on uwagę na zmiany wprowadzane przez pakiet przygotowywawczych ustaw w zakresie statusu funkcjonariuszy S B i ich przyszłej służby w policji lub U O P. Zresztą analizując dyskusje i komentarze dotyczące koncepcji funkcjonowania nowych służb autorstwa przedstawicieli Ancien Regimu, można odnieść wrażenie, że sprawy socjalne związane z zatrudnieniem na nowych warunkach lub zakończeniem służby na korzystnych zasadach no, emerytalnych, prawda, miały dla nich najważniejsze znaczenie. Nie tam kwestia polityczna, strukturalna, tylko żeby no, dobrze na tym wyjść. Oczywiście pojawiały się też kwestie operacyjne. Jako przykład można podać notatkę z dwudziestego lutego dziewięćdziesiątego roku dotyczącą rozwiązania S B i weryfikacji funkcjonariuszy, w której między innymi stwierdzono, że w trakcie procesu weryfikacji konieczne będzie zawieszenie współpracy z osobowymi źródłami informacji oraz niekorzystanie z innych aktywów, jak lokale i mieszkanie konspiracyjne. Ponowne podjęcie źródeł powinno się odbyć przez tych samych funkcjonariuszy po zakończeniu weryfikacji. To jest dość istotna, istotny wątek. Zgodnie z uchwaloną przez Sejm ustawą o U O P, zadania nowo powołanej służby specjalnej koncentrowały się na zagadnieniach dotyczących tradycyjnego wywiadu, kontrwywiadu oraz czynności dochodzeniowo-śledczych. Główne zadania nowego urzędu zorientowano na rozpoznawanie i przeciwdziałanie zagrożeniom skierowanym przeciwko państwu. U O P miał zwalczać przestępstwa szpiegostwa, terroryzmu międzynarodowego. Nowe zadania dotyczyły także zwalczania przestępstw o charakterze ekonomicznym. Wśród zadań urzędu miało być również przygotowywanie analiz i informacji dla najwyższych organów władzy państwowej. Ostatnia grupa nadanych zadań dotyczyła ochrony tajemnicy państwowej.
W kontekście poruszanej tu problematyki na szczególną uwagę zasługują przepisy przejściowe i końcowe ustawy o U O P zawarte w artykułach od sto dwudziestego dziewiątego do sto trzydziestego siódmego. Na przykład zgodnie z artykułem sto trzydziestym minister spraw wewnętrznych został zobowiązany do zorganizowania U O P w okresie trzech miesięcy od wejścia w życie ustawy. Kolejne artykuły poświęcone były uregulowaniu spraw kadrowych, w szczególności zdecydowano o zwolnieniu ze służby wszystkich funkcjonariuszy S B, którzy pełnili służbę z chwilą zorganizowania U O P, jak również tych, którzy pełnili służbę w S B w dniu trzydziestego pierwszego lipca, w dniu trzydziestego pierwszego lipca. W związku z artykułem sto dwudziestym dziewiątym ustawy o U O P, z chwilą właśnie utworzenia U O P S B zostaje rozwiązana. I zgodnie z tym artykułem minister spraw wewnętrznych wydał dziesiątego maja dziewięćdziesiątego roku zarządzenie numer czterdzieści dziewięć na dziewięćdziesiąt podpisane przez wiceministra Dankowskiego o zaprzestaniu działalności S B. Przepisy zarządzenia miały na celu uporządkowanie sytuacji w służbach w okresie przejściowym. Formalnie bowiem istniał już U O P, który od maja, jedenastego maja dziewięćdziesiątego roku miał swojego szefa, doktora Krzysztofa Kozłowskiego, powołanego przez premiera Mazowieckiego. Faktycznie nie było jeszcze żadnych struktur centralnych czy też ogniw terenowych. Proces ich budowy, budowy zakończył się dopiero w lipcu, wydaniem dwóch kluczowych normatywów, czyli zarządzenia w sprawie szczegółowego określenia zadań oraz struktury organizacyjnej U O P oraz rozporządzenia rządowego w sprawie nadania statutu organizacyjnego Ministerstwu Spraw Wewnętrznych. Niezwykle istotnym dla przyszłości powstającego U O P był przepis z paragrafu dziewiątego zarządzenia, tego ostatniego zarządzenia, odnoszący się do kwestii kadrowych. Wskazano w nim przede wszystkim, że tryb i warunki przyjmowania do nowych służb specjalnych będą uregulowane, uregulowane w drodze rozporządzenia Rady Ministrów. Stąd też wzięła się rządowa uchwała numer sześćdziesiąt dziewięć z dwudziestego pierwszego maja dziewięćdziesiątego roku, tutaj pokazywana w sprawie trybu i warunków przyjmowania byłych funkcjonariuszy S B do służby w U O P i w innych jednostkach organizacyjnych podległych M S W. Została ona następnie uzupełniona przez zarządzenie numer pięćdziesiąt jeden ministra spraw wewnętrznych z czerwca dziewięćdziesiątego roku w sprawie przeprowadzenia oceny byłych funkcjonariuszy S B. Funkcjonariusze S B dostali możliwość podjęcia służby w U O P-ie, policji lub innej jednostce organizacyjnej podległej M S W. Warunkiem podjęcia służby było jednak uzyskanie pozytywnej opinii właści-, właściwej komisji kwalifikacyjnej. Odpowiednio to były trzy: centralnej, do spraw kadr centralnych i wojewódzkiej. Zadania Centralnej Komisji Kwalifikacyjnej, czyli C K K, koncentrowały się przede wszystkim na rozpatrywaniu odwołań od decyzji wymienionych, pozostałych wymienionych organów. Zadania Komisji do, kadr, do spraw kadr centralnych miały dotyczyć weryfikacji funkcjonariuszy S B pełniących służbę w jednostkach na szczeblu centralnym, jak sama nazwa wskazuje. Z kolei komisje wojewódzkie zajmowały się realizacją procesu weryfikacji, czyli kwalifikacji w jednostkach S B z terenu danego województwa. W wykonaniu cytowanej uchwały numer sześćdziesiąt dziewięć Rady Ministrów przygotowano podwaliny organizacyjne i formalne niezbędne do przeprowadzenia procesu kwalifikacyjnego, który potocznie funkcjonuje pod nazwą weryfikacja funkcjonariuszy S B.
No przede wszystkim powołano do życia właśnie te trzy e, wspomniane przeze mnie e, komisje. W tym kontekście szczególnie, szczególne znaczenie ma instrukcja przewodniczącego Centralnej Komisji Kwalifikacyjnej z dwudziestego piątego czerwca dziewięćdziesiątego roku. Ona to jest, o tu chyba, o to jest ta, zwana potocznie instrukcją Kozłowskiego, to już było, było wspomniane. Był to podstawowy dokument stanowiący istotne narzędzie w procesie kwalifikacji funkcjonariuszy S B i określenia ich przydatności do pracy w nowym resorcie spraw wewnętrznych, policji czy też U O P. Najogólniej mówiąc, instrukcja wskazywała jednotki komórki organizacyjne, w których pełnienie, pełnienie służby, w których pełnienie służby traktowane było jako służba w S B. Dokonano przy tym rozróżnienia na jednostki istniejące w dniu dziesiątego maja dziewięćdziesiątego roku, czyli w momencie powołania U O P, jak też jednostki istniejące w dniu trzydziestego pierwszego lipca osiemdziesiątego dziewiątego roku. Uzupełnieniem i potwierdzeniem wykazu stanowisk traktowanych jako te będące jednostkami S B było jeszcze zarządzenie szefa M S W z drugiego lipca dziewięćdziesiątego roku, był ten wcześniejszy slajd, w sprawie określenia stanowisk zajmowanych przez funkcjonariuszy byłej Służby Bezpieczeństwa oraz jednostek organizacyjnych resortu spraw wewnętrznych. Wykonując postanowienia cytowanej uchwały numer sześćdziesiąt dziewięć oraz mm, ustalonych tak zwaną instrukcją Kozłowskiego zasad weryfikacji funkcjonariuszy S B, na początku lipca dziewięćdziesiątego roku przystąpiono do samego procesu no, weryfikacyjno-kwalifikacyjnego, tak by należało to mm, określić. Procesowi weryfikacji poddało się ostatecznie około czternaście i pół tysiąca funkcjonariuszy S B. Pozytywnie oceniono, a następnie przyjęto do służby zarówno w policji, jak i U O P dziesięć tysięcy czterysta trzydzieści dziewięć osób. Negatywnie zweryfikowano trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt pięć osób. Na załączonych slajdach widzicie Państwo druki, jakimi się wówczas, wówczas posługiwano w ocenianiu przydatności funkcjonariuszy do służby w demokratycznych służbach specjalnych lub policji. Jeszcze będzie jeden chyba. Mhm. Warto jeszcze nadmienić, że zanim przystąpiono do, do weryfikacji, generał Kiszczak dokonał licznych zmian personalnych w kierowanym przez siebie Ministerstwie Spraw Wewnętrznych. Między grudniem osiemdziesiątego dziewiątego roku a czerwcem dziewięćdziesiątego roku stanowiska straciło dwustu dwóch przedstawicieli najwyższego kierownictwa resortu. Byli to kolejno jeden wiceminister, pięciu szefów służb oraz szesnastu dyrektorów departamentów i jednostek na prawach departamentów. No, olbrzymie zmiany personalne nastąpiły także w likwidowanych wojewódzkich urzędach spraw wewnętrznych. Ponadto aż w czterdziestu czterech województwach, na czterdzieści dziewięć, na stanowiskach komendantów wojewódzkich policji pojawiły się nowe osoby.
Co nie znaczy, że nie wywodzące się jeszcze z dawnych, dawnych formacji, ale no nowe nazwiska w tym znaczeniu. Podsumowując, proces kształtowania się służb specjalnych demokratycznej Polski zapoczątkowany przemianami ustalonymi przy okrągłym stole powołaniem rządu Tadeusza Mazowieckiego na urząd prezesa Rady Ministrów, miał również wpływ na reformę służb specjalnych. Dotychczasowy model z oczywistych powodów nie mógł dłużej funkcjonować. S B uosabiała samo zło komunistycznej władzy. Jej funkcjonariusze odpowiadali za inwigilowanie i stosowanie represji wobec działaczy opozycji politycznej, w tym także za, za zabójstwa. Poza tym, abstrahując od względów czysto politycznych, koniecznym była zmiana modelu służb specjalnych, bowiem zmieniły się priorytety w zakresie bezpieczeństwa państwa. Funkcjonowanie, e, funkcjonujące na przełomie osiemdziesiątego dziewiątego i dziewięćdziesiątego roku Ministerstwo Spraw Wewnętrznych nie mogło właściwie realizować owych priorytetów. Stąd wprowadzone zmiany, w konsekwencji których powstał Urząd Ochrony Państwa. Wadliwe, a może bardziej niechlujne, wadliwie, a może bardziej niechlujnie przeprowadzona reforma sprawiła, że w tej nowej formacji znalazło się wielu byłych funkcjonariuszy komunistycznego aparatu bezpieczeństwa. I dokończy się to pytaniem, czy można było to przeprowadzić inaczej. Na tym kończy się referat i prezentacja doktora Rafała Leśkiewicza.